Cześć, witam wszystkich, ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Runes of Magic. Eee, zdobyliśmy sobie od Tatusa jego naszyjnik, ale nie zaakceptowaliśmy misji, więc musimy to zrobić, żeby odczarować psa. Ale najpierw ogarnijmy tutaj e, misję z tymi osobami niewidzialnymi jeszcze, bo to jeszcze mamy trzy, trzy misje. Gdzieś tutaj jeszcze jest jakaś osoba. Jest tu mumifikowany mężczyzna. Jestem w wieku skorpiona, więc pewnie się rzucą skorpiony na nas, ale to nie jest żaden problem. Ten tutaj jest zrobiony, to też. Dobra, wejdziemy sobie tutaj. Tutaj jest jaszczurka, to się jak najbardziej przyda. No. Dobra, i tutaj. Dobra, złapmy sobie tą e, magiczną kawię. Będąc w twierdzy, to sobie jeszcze nabiłem drogą, e, że tak powiem, zakupu pułapki. I oczywiście jedzonko dla naszego e, bohatera latającego i nas wspomagającego. I, i tyle. Dobra, następ-, idziemy do następnej kropki. A tam ich jest aż trójka. Dobra, dziewiętnaście tutaj to nie. Ale dobra, i tak. Dobra, ogarnijmy to tu. Ej. Dlaczego fretkę?
Fredka, nie, nie wpierdzielaj się pod miecz, w sumie pod topór, bo zginiesz i po co ci to? Dobra, zbieramy jajeczko. Oczywiście nas tutaj przywalą z byka. Dobra, my sobie tutaj ogarnijmy ich. Dobra, i nam już nic nie będzie zagrażać, przeszkadzać, rozpraszać w ogóle. No. Hop do pułapki, dziękuję. Naturalne zwierzątko, ogień, mięso jaszczurki jeszcze. Dobra, to i tak musimy się trochę pobić. Wracamy tam, gdzie, gdzie, gdzie jest wszystko. Tam są też i jaszczurki. Jaszczurki się na szybko ogarniają. Tutaj, a tutaj jeszcze jaszczureczka sobie chodzi. Ognisty jaszczur. Dobra, mamy to. Chociaż poczekajcie. Na koń i ogarniemy tutaj. W sumie po, po tego pojedziemy sobie i przejdziemy sobie z drugiej strony. Padaj, szamanie. Tutaj powinniśmy jeszcze coś ogarnąć, ale to już na razie ogarnijmy te zadania tutaj. Hmm. I tutaj na górę. Tutaj mamy jaszczurki. Słuchajcie, nie pamiętam, czy to tutaj było, czy dalej, ale chyba dalej. Tutaj też mamy misję, którą trzeba znaleźć.
Dobra, ciebie tutaj. Za tego jaszczurka jest tu. O, odrodziła się, dobra, no to super. A nie, chyba tej nie, z tą nie walczyliśmy. No to trzeba nadrobić ten fakt. I pójdziemy tutaj tędy. Dobra, z, tą, z tym skorpionem powalczymy. Tu też, no tutaj będzie akurat mało jaszczurek, ale o, tutaj jest dziennik wojenny Marsa. Ale jeszcze nie możemy zaakceptować misji. Jeszcze nie. Jeszcze nie czas na tą misję. O, i jeszcze nas skorpion zaatakował. Dawajcie tutaj we, we trzech. Ja wam tutaj dam zaraz. Szamanie, nie bez głupich kawałów mi tutaj. Co ty myślisz? To co, już ja was znam. Mamy jaszczurki. Dobra, zabierzmy je wszystkie. Tutaj jeszcze jest niewidzialny człowiek. Invisible Man. Ale dałem sobie radę. Dobra, opuść walkę. Super. Dobra, tą krew ciągłej zmiany też trzeba będzie dać do, do zbierania. Bo będzie nas tutaj kuło. I zbieraj. Super. Dobra, tutaj mamy, kurde, aż trzydzieści mięs jaszczurek.
Dobra. I tu. Na razie jeszcze nie oddajemy żadnej misji. Niech czekają. dwadzieścia trzy na trzydzieści. Dobra, idziemy tu. Na wprost. Nie pod górkę, tylko tutaj. Chociaż nie, tutaj idziemy. Tak jak mówiłem. Tutaj też coś tam. Tutaj mamy jaszczurki też. A może tego szamana tutaj ogarniemy, bo on będzie tutaj bruździł strasznie. No. O. No jakbyście mieli problem z imieniem dla Fredki, no to ona jest rodzaju męskiego. Zresztą powiedziała, że ona jest, że on jest ode mnie silniejszy. Nie wiem, na jakiej podstawie to wysnuł, ale niech mu będzie. Dobra, tutaj zaraz mięsko będziemy mieli z głowy. O, i jaszczura będziemy też mieli tutaj z głowy, dobra. Ej, tutaj jest misja, ale to misja na pięćdziesiąty level, to jeszcze tam ja bym się wstrzymał. Tutaj będziemy walczyć z elitką. Pewnie byśmy dali radę, ale... Ale, no właśnie. Jak to mówią, strzeżonego to i diabeł sam strzeże, nie? Nie pozwoli mu zrobić krzywdy. Gęsie pióro to nie. Kłopoty z jedzeniem już ukończone.
No i dobra. Ukarać złodziei. Sprowadź posłańca. Yy, dobra, tutaj to jest tak. Yy, to zrobione. To zrobione. To zrobione. To zrobione. To możemy na razie odrzucić, bo Kalturoch to jest gdzie indziej. No i dobra, to jest tylko tak. Poszukiwacze, ten złodzieje, posłaniec i podrapany kryształ to jest... E, dobra, ale to już gdzie, gdzie indziej będzie. Podrapany kryształ to jest troszkę na klifie Jastrzębia, to jest to tutaj. E, no i tyle. Dobra, idziemy, idziemy jeszcze ukarać złodziei. Sobie tylko tutaj wezmę nasze bówki, bo jakoś tak ostatnio nie zwracam uwagi na to, że, że się kończą. A to bardzo źle. Wiem, daję sobie radę, no to, to już nie, nie tego. Nie zwraca uwagi, nie? Dobra, piętnaście poszukiwaczy skarbów. Dobra, troszkę tutaj więcej zwiększymy, że tak powiem, rywalizację, bo tak po jednym to będziemy robić to yy, przez tydzień. A tu chodzi, żeby to zrobić jak najszybciej. Żeby się z tym nie bawić jak matka z łobuzem. Ej. I dobra, i lecimy dalej. W głąb tutaj. Na złodzieju skarbów yy, kawia mieszkała, no. Już wszyscy? Dobra, no to cyk, pułapka i łapiemy jajecznego jeża.
No i mamy jajo dzikiego zwierzątka, ogień. Super. No, zginął zanim się dowiedział, kto go zabił. Dobra, czternaście, jeszcze jeden. Toporka nie potrzebuję. No, ty gdzie uciekasz? Dobra, może być, nie ma problemu. Się rzucili jak Reksia na szynkę. Dokończone, super. To jeszcze tylko pójdziemy na górę zapalić światełko do nieba i będziemy oddawać misję, co? Może level wpadnie, albo może i nie, ale to już się okaże, jak będziemy oddawać misję i brać nowe. Dobra, i tutaj na górę. Pamiętacie to ognisko, co się paliło, co mówiłem, że bez dozoru. No to my też tak zrobimy. Też będziemy nieodpowiedzialni. A co tam? Raz się żyje, nie? O, widzę, że jeszcze tutaj się pali. I sygnał nadany. No i dobra, i teraz tak, jeszcze na koń. I tam mieliśmy koło świątyni jeszcze coś zrobić. No, to sobie możemy zaskoczyć. tysiąc dwadzieścia sześć życia to nie jest jakaś, jakaś bieda, skoro mamy szesnaście tysięcy. I hopa, i na jaszczurkę. No wiadomo, że jej nie zabijemy, bo to yy, tego koniem, bo to wszystko, że tak powiem, przenika przez siebie. Ale my bronią naszą możemy ją zabić.
Dobra, zanim dojedziemy, to pewnie nam się uzupełni życie do końca. Bo jeszcze trzy tysiące. Ale szybko leci. Ważki się ustawiają w kolejce, żeby zginąć. No chociaż tutaj mogłoby być trochę więcej tej zieleni, bo to tak dziwnie, za łyso wygląda. Dobra, tutaj, tutaj coś musimy położyć. Oddawanie czci królowi jeziora. Dobra. Niezwykłość jeziora Ossu, kopia nacięcia ukończona. Dobra. Dobra, idziemy dalej. W sumie tak nie sprawdziłem, czy już wszystko mamy tutaj. Tak, tutaj mamy wszystko. Tutaj naszyjnik. Dobra, możemy pójść naszyjnik oddać. Albo nie, naszyjnik to może później poza nagraniem. Tutaj będzie więcej rzeczy do oddania i do wzięcia, a tam e, prawdopodobnie nas wyśle do e, twierdzy. I będziemy tracić czas na jazdę, a tak to tutaj ogarniemy raz, raz i, i tego. I będziemy mieli z głowy. No bo tutaj jeszcze nas zaatakują ważki. No a tutaj Kusy okazał się kusą. Reinkarnował się w kobietę. Znowu no dał. A dobra, opuść walkę, super. Błogosławieństwo ukochanej. Niezwykłość. Dobra, to jest.
Sygnał. No dobra. I koniec. No i? I zamienili mnie w skrzynkę. <laughs> Na koniu. Eee. A ten się położył, udaje, że nie żyje. No, jeden zaklęty w skrzynkę, drugi nie żyje. No już dobra. Wstał. No, poczekaliśmy, to zobaczyliśmy, nie? Dobra. Gdzie? A, i, no i do twierdzy będzie więcej. E, więcej e, tych. Więcej zadań do oddania. Czyli dobrą decyzję zrobiliśmy. Podjęliśmy. Dobra, tutaj groźne zwierzęta. Zapomnij zapis nowej twierdzy. Matkę, to jeszcze nie czas na niego. No i tutaj ostatnie, ostatnia wymiana zadań. Dobra, niech nas nie atakują. Poszli, poszli sobie, dobra. Tutaj kabum.
Uli i Halik. Status. Ukończono misję. Czekajcie, tutaj Kabu, co, co, coś mu się przypomniało. Składniki do odczarowania. I no tutaj jest ta gęsie pióro, dobra. To na razie jej nie będziemy robić. Dobra. Yy, tutaj w tym obozie się pożegnamy. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście na Was czeka. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!